Wyjść, jeśli odpowiesz na nasze pytania.
Odpowiem na każde tak samo. Pierdol się.
To jak? Będziesz mówić?
A, będę! Będę, tylko powiedzcie wreszcie, na jaki kurwa temat!
Dlaczego się boisz?
A co jeśli to zasadzka? Z jednej strony nie chciałabym zmarnować takiej szansy, bo potrzebujemy tych pieniędzy, a z drugiej...
Nikt nie wymaga od ciebie, żebyś się narażała.
Ja sama tego od siebie wymagam. Rzecz w tym, że przedtem było mi łatwiej. Kiedy nie wiedziałam, jak to jest, kiedy cię torturują, kiedy słyszysz krzyki innych i nie możesz nic zrobić.
Przecież mogłaś uciec w każdej chwili.
Wiem, ale i tak byłam przerażona. A co jeśli zakują mnie w prawdziwy dwimeryt? Przecież nie zawsze będziesz w pobliżu.
Nie podoba mi się to wszystko, ale skoro się uparłaś, nie zostawię cię z tym samej.
Dziękuję.
W jaki sposób masz się skontaktować z tym sługą?
Napisał, że rozpoznam go po niebieskim kaftanie i pęku kluczy przytroczonym do pasa. Mam go zaczepić i zapytać o cenę pstrągów.
Jak myślisz, czyj to pomysł? Sługi czy samej Ingrid Vegelbud?
Zakładam, że Ingrid. Służący mają mniej czasu na czytanie powieści awanturniczych niż wielkie damy.
Wiesz, gdzie mogę kupić najtańsze pstrągi?
Możliwe. Ale to nie z tobą miałem się spotkać, panie.
Jeśli chcesz porozmawiać z adresatką listu, to tylko w moim towarzystwie.
Ostrożność nakazuje mi...
W tej chwili ostrożność nakazuje ci się nie sprzeciwiać. Wierz mi.
<laughs> Chyba nie mam wyboru. Proszę za mną.
Skąd Ingrid Vegelbud wiedziała, że powinna zwrócić się właśnie do Triss?
Dowiedzieliśmy się, że to pani Marigold pomogła zniknąć Myrze Bajs, kiedy łowcy zaczęli jej deptać po piętach. Myra kilka razy udzielała pani Ingrid magicznej pomocy w jej dolegliwościach.
To by się zgadzało. Kiedyś wspominała mi, że opiekuje się jakąś arystokratką.
To dobry pomysł. Huczne przyjęcie powinno zmylić łowców.
Tak, zwłaszcza jeśli chociaż połowa tego, co słyszałam o balach w rezydencji Vegelbudów, to prawda. Podobno na ostatnim podano sto różnych deserów, a fajerwerki puszczano aż do brzasku.
Tym razem ze względu na trudne wojenne czasy będziemy musieli się ograniczyć do osiemdziesięciu pięciu deserów. Kandyzowane płatki błękitnych róż z Nazairu stały się ostatnio bardzo trudno dostępne.
Chciałabym to wszystko zobaczyć.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli zostawać do końca przyjęcia.
Czy to znaczy, że pójdziesz tam ze mną?
Oczywiście. Nie mogę pozwolić, żebyś sama narażała się na niebezpieczeństwo. Pomyśl tylko, osiemdziesiąt pięć deserów. Czy dalej masz dwadzieścia dwa cale w talii?
Uff, daj spokój. Jak dostaniemy się do rezydencji?
Możemy tam iść od razu?
Żartujesz, prawda? Przecież musimy się przygotować, przebrać. Przede wszystkim kup po drodze maski.
Maski wystarczą, prawda? Chyba obejdzie się bez dubletu.
Dublet, Geralt, jest bezdyskusyjny. Kiedy już to załatwisz, przyjdź do mnie.
Rozmawiałem z Radowidem. Zlecił mi odnalezienie Filipy.
Bydlak! Mało mu, że wyłupił jej oczy, teraz pewnie chce ją dopaść i poddać kolejnym torturom. Oczywiście odrzuciłeś ofertę.
Nie.
Geralt, wiesz, co on jej zrobił?
Spokojnie, po prostu pomyślałem, że jeśli się zgodzę, jego ludzie nie będą mi wchodzić w drogę, a sam byłem ciekaw, co się z nią stało. Dobrze zrozumiałem? Filipa chciała przywrócić sobie wzrok?
Z tego, co ja zrozumiałam, to planowała wyhodować tkankę na kamieniach szlachetnych.
To by się zgadzało, w jej kryjówce znalazłem okrwawione agaty.
Gdyby jej się udało, byłaby drugą osobą na świecie, która tego dokonała. Dla mnie ciekawsze było to, co mówiły o loży.
Czyli co konkretnie?
Padły imiona wszystkich najpotężniejszych czarodziejek, byłych członkiń loży. Najwyraźniej chcą ją reaktywować.
To dobrze czy źle?
Zależy dla kogo. Filipa zawsze twierdziła, że jeżeli zginie magia, zginie ten świat, a loża miała chronić interesy czarodziejów. Z kolei Radowidowi i cesarzowi byłoby to na pewno nie w smak. Obaj musieliby się liczyć z naszym zdaniem, a żaden nie lubi dzielić się władzą.
Z naszym zdaniem? Znaczy, że chcesz się do nich przyłączyć?
Nie, mam inne plany. Co zamierzasz zrobić z kryształem?
Właśnie się zastanawiam. Założę się, że Radowid byłby nim żywo zainteresowany.
Ale chyba nie zamierzasz mu go oddać.
Może lepiej, żebyś ty go zatrzymała.
O wiele lepiej. U mnie będzie bezpieczny. Spróbuję rzucić na niego zaklęcia diagnozujące. Może dowiem się czegoś więcej.